Zostało cztery godziny do snu. Może uda się dojechać do Newcastle w tym czasie? Nie wiem. Dobrze by było. O, mamy już znaki na Newcastle, więc nie musimy się... Ojejku. czterysta euro w plecy i pewnie jakieś zniszczenia. Zobaczmy, jakie od razu mamy zniszczenia, bo to był wypadek z ciężarówką. Ojej. cztery procent zniszczenia, więc znowu tragedii nie ma. Na szczęście. Ta ciężarówka też już jest w drodze. Sorry gościu, absolutnie moja wina. Dobra, teraz skoro wziąłem na siebie winę, to mogę jeszcze powiedzieć, jakie mam przemyślenia, jeżeli chodzi o to skrzyżowanie. Mogli zrobić trochę dłuższy ten pas włączania do ruchu, nie? No niby mogli, ale nie zrobili. I nie wiem, czy w zasadzie to by dużo zmieniło. No, bo to tak samo jakby tamten mi wyjechał i też powiedział, że mógłby być dłuższy ten pas włączania, nie?